Dobrze, więc witam wszystkich ponownie. Tematem mojej prezentacji jest mit zbitej szyby, czyli co widać, a czego nie widać. To, co widać, a czego nie widać, jest odwołaniem do postrzegania przez ekonomistów skutków katastrof naturalnych w odniesieniu do gospodarek, w odniesieniu do gospodarek dotkniętych właśnie tych, tych, tym kataklizmem. Jak wiemy, trzęsienia ziemi, tornada, powodzie oraz inne kataklizmy naturalne, katastrofy zdarzają się każdego roku w różnych zakątkach świata. Dlatego pewnie nieraz usłyszymy w radiu, w telewizji, bądź przeczytamy w internecie, bądź w prasie podobne komentarze do tego z wirtualnej Polski. Dotyczy on przede wszystkim trzęsienia ziemi w dwa tysiące dziesiątym roku w Chile. I jak mogliśmy przeczytać, w związku z potrzebami odbudowy po, po kataklizmie większy dynamizm wykaże sektor budowlany według ekspertów, co poprawi perspektywy rozwoju na dwa tysiące jedenasty rok w Chile. Mogliśmy też się dowiedzieć, że spodziewany przyrost gospodarczy zamiast prognozowanych trzy przecinek cztery procent wyniesie cztery procent. Podobny komentarz mogliśmy zobaczyć w T V P Info. Odnosił się on do bardziej dramatycznego w skutkach trzęsienia ziemi u wybrzeży Japonii i również wtedy mogliśmy usłyszeć, że wśród ekonomistów pojawiły się głosy, które mówiły, że ta katastrofa powinna pobudzić wzrost gospodarczy w Japonii, powinna wydobyć kraj ze stagnacji. Jednak niestety optymizm ekonomistów dotyczy pozyty-, doty-, dotyczący pozytywnego wpływu katastrof na gospodarkę wynika jedynie ze złudzenia, jakiemu ulegają niektórzy ekonomiści. Gdy ktoś twierdzi, że katastrofa naturalna ma zbawienny, pozytywny wpływ na gospodarkę, wolnorynkowi ekonomiści triumfalnie przytaczają mit zbitej szyby. Jest to klasyczna lekcja, którą dał Frederic Bastiat. Jest to francuski ekonomista wolnorynkowy, polityk i filozof, który w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku w swojej pracy, w swojej pracy Co widać, a czego nie widać, właśnie wspomniał o micie zbitej szyby. Więc czego on dotyczy? Wyobraźmy sobie sytuację, przepraszam, wyobraźmy sobie Realia, czyli załóżmy, że syn mieszczanina Jakuba Poczciwca zbił szybę w sklepie piekarza. Lokalna społeczność gromadzi się, by, by przedyskutować to, co się właśnie wydarzyło. I wszyscy tam zgromadzeni starają się pocieszyć biednego piekarza tymi samymi słowami, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Przecież tego typu przypadki wspierają rozwój przemysłu, wszak co by robili ludzie, gdyby nie mieli żadnego zajęcia, czyli co by robił szklarz, z czego by się utrzymywał, gdyby szyby nie były bite. Więc tutaj możemy wyróżnić dwie opcje. Opcja pierwsza, czyli szyba jednak została wybita, więc piekarz musi naprawić swoje okno, przez co szklarz ma zajęcie. Otrzyma on za swoją pracę pewien, pewną zapłatę, z której część na pewno przeznaczy na wyroby piekarza. I wtedy możemy powiedzieć, że piekarz będzie miał pieniądze na zakup jakichś nowych dóbr bądź usług, więc sytuacja jest to dla niego bardzo korzystna. Co więcej, można powiedzieć, że chuligan tak naprawdę pobudził gospodarkę, bo można sobie wyobrazić, ile nowych miejsc pracy powstałoby, gdyby narobił on więcej szkód. Możemy też powiedzieć, że świadkowie według Bastiata skupiają się tylko na tym, co widoczne, czyli na zapłacie, którą otrzyma szklarz. Natomiast ignorują to, co jest dla nich niewidoczne, czyli pieniądze, które mogłyby zostać wydane, spożytkowane przez piekarza na jakieś inne dobra bądź inne usługi, na przykład na zakup nowego garnituru czy nowej książki. Więc przyjmijmy opcję drugą, że szyba nie została wybita, więc piekarz może kupić sobie garnitur. Krawiec za swoją zapłatę, za garnitur może, może oczywiście zakupić wyroby piekarza, więc wtedy piekarz ma jeszcze więcej dóbr i usług, które będzie, pieniędzy, które może wydać na więcej dóbr i usług. Więc jedyna różnica między tymi dwoma opcjami polega na tym, że piekarz miałby w takim wypadku, gdyby szyba nie była zbita, i swoją starą szybę i nowy garnitur, gdy w tej opcji teraz ma tylko nową szybę. Tak więc chuligan, jak możemy zauważyć, kosztował i społeczeństwo, i, i samego piekarza nowy garnitur. Przytoczona historia pokazuje nam, że fizyczne szkody niszczą bogactwo. W końcu jeśli czyn niesfornego dziecka pobudziłby gospodarkę, w takim razie społeczeństwo znacznie lepiej by wyszło, gdyby zniszczył również i drzwi, i budynek, i całe miasto. Ale jak wyglądają realia? Możemy sobie zadać pewne, pewne pytanie. Gdyby jakakolwiek katastrofa powodująca zniszczenia miała jakikolwiek pozytywny wpływ na gospodarkę, to dlaczego rządy państw wszystkich na świecie nie miałyby organizować same takich zniszczeń, nie czekając na niszczycielską siłę przyrody? Wyobraźmy sobie, że moglibyśmy ewakuować wybrany teren, a następnie przejść do wyburzania, niszczenia danego miasta, a nawet regionu. Oczywiście, co lepsze, bez ofiar śmiertelnych, bo wcześniej wszystkich udałoby się bezpiecznie przetransportować do przygotowanego na tą okazję obozu. I taka sytuacja mogłaby się powtarzać na przykład co miesiąc regularnie. Burzylibyśmy i byśmy budowali.
Więc prowadzi tutaj to znowu do dwóch kolejnych pytań. Czy, czy taka polityka doprowadzi do, do rozwoju kraju i czy doprowadzi to do wzrostu bogactwa mieszkańców tego kraju? Więc brutalna rzeczywistość z pewnością pokazuje, że polityka ta doprowadziłaby kraj raczej do ruiny, tak samo jak katastrofa naturalna, która prowadzi do zniszczenia infrastruktury drogowej, kolejowej, budynków mieszkalnych, przybliża raczej kraj do ubóstwa niż do bogactwa. W przypadku wszelkich katastrof oczywiście możemy powiedzieć, że taka branża jak branża budowlana może uzyskać nowy wzrost, jednak dzieje się to kosztem i społeczeństwa, i innych branż. Tutaj, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ rządy, rządy wszystkich państw muszą sfinansować odbudowę tego, co zostało zniszczone. Tak więc jak może się to, jak może to się stać? Możemy powiedzieć, że tak, że rząd może zwiększyć podatki swoim obywatelom. Możemy również powiedzieć, że może on zaoszczędzić pieniądze, ale te zaoszczędzone pieniądze mogłyby być przecież wydane na przykład na inwestycje w inne branże, w inne branże, czyli naukowe, wyższych technologii czy sektor energetyki. Jaki jest tego efekt? Poskutkuje to albo zubożeniem, zubożeniem mieszkańców tego kraju, którzy będą musieli oddać większą część swojego dochodu dla państwa, bądź stagnacją, a nawet zapaścią branż, które będą z kolei musiały likwidować miejsca pracy, co skutkuje bezrobociem. Możemy też powiedzieć, że jest trzecie rozwiązanie, czyli zwiększenie zadłużenia kraju. Jednak oznacza to konieczność obsługi długu w przyszłości, również finansowanej prawdopodobnie z podatków. Więc jeśli nawet rząd chciałby pobudzić pewną branżę, taką jak budowlaną, to mógłby to zrobić także wtedy, gdyby kataklizmu nie było. Różnica byłaby taka, że zamiast odbudowywać to, co zostało zniszczone, mo- można by było inwestować w coś nowego, czyli nowe autostrady, mosty, drogi, nowe budynki. Tak więc również w takim przypadku obywatele zamiast płacić wysokie podatki mogliby zakupić inne dobra bądź usługi, takie jak na przykład samochody, pralki, wyjścia do kina czy do teatru, co spowodowałoby z kolei wzrost zatrudnienia w tych branżach. Jednak jeżeli te dobra nie zostaną wyprodukowane, wtedy te miejsca pracy zostają dla nas niewidoczne, ale nie oznacza to, że są one mniej ważne bądź mniej realne od tych, które aktualnie widzimy. Więc podsumowując, zawsze po dłuższym zastanowieniu okaże się, że tak naprawdę wszelkie pozytywne skutki zniszczeń materialnych są niestety tylko iluzją, czyli mitem zbitej szyby. Dziękuję za uwagę.
To ja mam takie pytanie od razu. Co myśli o tym, szyba nie została zbita, no to dobra, będzie sobie dalej krawiec trzymał skarpety, pieniądze w skarpecie, bo po co wydawać
Znaczy piekarz, tak?
Pusz, a, to piekarz. No to piekarz dalej trzyma pieniądze w skarpecie, po co inwestować, jak kiedyś może coś przyjść.
To znaczy tak, wiadomo na przykład, że jeżeli im człowiek bogatszy, tym może sobie na więcej pozwolić i kupuje coraz to e, dobra wyższego rzędu, więc e, ludzką rzeczą jest to, że skoro gromadzę te pieniądze, to chcę je gdzieś zainwestować i mieć jaką, jakoś, jakiś pożytek z tych pieniędzy.
Ale,
Więc e, dlaczego miałbym je chować e, jakimś staromodnym sposobem właśnie w skarpetę, kiedy mogą mi przynieść na przykład jaką korzyść?
no ale czasami tak jest, że właśnie jest y, duży, nie, niera, nierealny poziom oszczędności, który mógłby być pobudzony właśnie przez jakieś nawet katastrofy, że do wydatkowania na inwestycje.
No tak, ale to, co zostałoby zniszczone w trakcie tej katastrofy, gdyby ona przeszła, te pieniądze, które zostały wcześniej zainwestowane w to, żeby to, co zostało zbudowane, a teraz zostało zniszczone, to po prostu jest budowanie zamku z piasku, że co chwilę będziemy musieli robić to samo, od nowa, odbudowywać i te pieniądze tak naprawdę nie są do końca inwestowane. No, ewentualnie możemy na przykład, odbudowując dom, możemy sobie zmienić coś w nim, tak? Możemy zaplanować sobie jeszcze jeden pokój ekstra, no ale no, to jedyny chyba efekt będzie tego odbudowywania tego, co zostało wcześniej zniszczone.
No to już.
Dziękujemy, prosimy.
Takie króciutkie pytanie z zupełnie innej beczki. Ja się postawiłem przez chwilę wśród tych, którzy udzielali dobrych rad i pocieszali.
Tak.
A co sądzi Pani na temat kosztów społecznych, emocjonalnych, psychicznych po katastrofach?
No, oczywiście wiadomo, że zostaje na pewno trauma, zależy właśnie z którego punktu widzenia patrzymy, tak? Czy jesteśmy uczestnikami, czy tylko, y, czy tylko widzami, czy stoimy z boku.
A teraz przenieśmy ją na koszty ekonomiczne.
Y, no, powiedzmy wtedy, że y, oczywiście może to y, spowodować to, że społeczeństwo się zintegruje, żeby odbudować i pomagać tym, którzy tego potrzebują. Natomiast no, musimy wiedzieć w to, że na przykład załóżmy ktoś założył sobie fabrykę, w którą zainwestował wiele, nagle ją stracił, ale już na przykład społeczeństwo nie, nie, nie zrzuci się na to, żeby po prostu odbudował to, co już mu zostało zabrane. No więc powiem tak, nie widzę żadnych takich naprawdę pozytywnych skutków katastrofy dla, dla człowieka. Wręcz przeciwnie, jest załamanie, jest trauma, jest stres i nawet czasami ludzie porzucają to, co zostało zniszczone i wyprowadzają się z tych miejsc, żeby zacząć życie gdzieś od nowa i zapomnieć o tym, co się stało.
Dziękuję.
Więc tak, od, ponieważ mam mikrofon przy sobie, więc ja go wykorzystam. Temat dobrany bardzo ciekawie. To bardzo pozytywnie oceniam. Kontakt wzrokowy, tego troszeczkę zabrakło z publicznością. W połowie wystąpienia było nieco lepiej, pojawił się również uśmiech na twarzy, trochę swoboda, poczuła pani ulgę, ale taki szczery uśmiech pojawił się dopiero wtedy, jak pani Skończyła prezentację, tak? To dosyć, dosyć charakterystyczne.
Wiem, chyba wtedy już miał puścić stres.
Podobnie jak przy pierwszej prezentacji, jak i przy tej, nie było wcześniej planu wystąpienia. Zachęcam wam do, do tego, żeby najpierw powiedzieć, o czym powiecie, potem to powiedzieć, a potem to jeszcze raz powtórzyć, te najważniejsze kwestie. Tempo było dosyć szybkie. Zostało pani czasu, prawda? Kto mierzył czas? Dwie minuty jeszcze zostało.
No właśnie bałam się, że...
Mhm. To się rzadko zdarza. Zazwyczaj gdzieś dojeżdżamy do tego, do tego limitu czasowego. Natomiast nie czuję się tutaj ekspertem, więc może poprosiłbym pana doktora Pietrzaka o tym, o wypowiedź na temat tego, czym są paradźwięki czy przydźwięki i ich rola w wystąpieniu. Mógłbym prosić?
Proszę Państwa, pan doktor zastosował klasyczny zabieg pod tytułem Dobry policjant i zły policjant. I ja dostałem tę rolę drugą. No więc, proszę pani, jestem bardzo zły z tego powodu, że pani jest piękną kobietą, a ja cholera musiałem patrzeć na te slajdy. No więc cały czas. Druga sprawa, rzeczywiście pani jest typem interaktywnym. Polemika jest pani żywiołem i w momencie, kiedy były pytania, kiedy pani mogła reagować na wypowiedzi, to była zupełnie inna osoba, to była zupełnie inna kobieta. Ja rozumiem, że znalazła pani kotwicę swojej wypowiedzi w osobie pana dziekana, który został przez pierwszą część pani wypowiedzi obdarzany wspaniałymi spojrzeniami, rzucanymi z takimi emocjami, że uch, <clears throat> no, pan dziekan to sobie coś ma po prostu. To coś. A już tak e, zupełnie złośliwie, e, kochana moja, e, e, mm, miała pani dwie tylko wersje, E i Y.
Tak.
Kiedyś moi znamienici koledzy technicy dźwięku w radio wzięli wypowiedzi polityków i wyłączyli wszystkie słowa, wycięli, a zostawili te przygłosy. Proszę pani, ścieżka z filmu pornograficznego niech się schowa. Świetnie to wygląda. Teraz kilka braków formalnych. Otóż po każdej wygłoszonej tezie, niech pani to jeszcze raz pokaże, robiła pani piękny przyklask. Na przykład, zacytuję, trzęsienie ziemi, brawo. Prawda? To, te oklaski były tutaj bardzo ciekawe. Ma pani naturalność przez przekazu, naturalność przekazu, gratuluję pani, ale cała mądrość pierwszej części pani wypowiedzi była na laptopie. A więc była ta konieczność kierowania wzroku i wracania z tej przestrzeni, którą pani sobie tutaj fantastycznie zdobyła, z powrotem do schowania się za klawiaturę i za ekran laptopa.
Proszę pani, jest pani kobietą dominującą. Protagonista donna, stąd ten gest dominacji, który się tutaj pojawiał i ten fantastyczny motyw wejścia w polemikę, no niech no tylko któryś kurde zapyta, to ja już mu pokażę. I, i to jest rzeczywiście fantastyczna rzecz, bo pani w ten sposób, stosując te formalne zabiegi e, związane z nieagresją, e, tylko z umiejętnością dochodzenia swoich racji, tak, daje sobie radę. Jeżeli pani tylko uchwyci ten moment e, y, tudzież dykcyjny, pani pochodzi z Podkarpacia? Tak? No, bo to od razu się słyszy. Proszę państwa, nas nie rozpoznają w Polsce po żadnym tam akcencie i zaciąganiu, że niby z Przemyśla czy ze wschodu. Nie, nie, nie. Nas rozpoznają po takim oto prostym zabiegu. Spotykają się dwie piękne dziewczyny i mówią: byłam, widziałam, miałam, poznałam chłopaka, byłam na dyskotece. I, i niestety to jest klasyczne i charakterystyczne dla naszego regionu. A poza tym, żeby już tak całkiem pocieszyć, odwołując się do okresu zaborów, my tu w Galicji mówimy najczystszą i najbardziej adekwatną polszczyzną do bazy językowej. O, i za to sobie podziękuję. Podziękujmy. Brawo dla pani.
Dziękujemy.